Witam wszystkich. Dziś w filmie główny temat aktualizacja informacji dotyczących złota. Chciałbym, aby ci, którzy rozważają inwestycje w złoto, przestawiają swój portfel inwestycyjny oraz ci, którzy już zainwestowali, aby otrzymali najświeższe oraz najistotniejsze informacje na interesujący Was temat. A dziś w filmie sprawdzimy obecną sytuację złota na rynku, czyli kurs, przeprowadzimy małą analizę techniczną, wybierzemy się na rynek kontraktów terminowych COMEX, sprawdzimy otoczenie makroekonomiczne, omówimy potencjalne scenariusze odnośnie przyszłych ruchów cen złota oraz omówimy najbardziej prawdopodobną politykę najważniejszego banku centralnego Fedu, która będzie miała decydujące znaczenie dla zachowania rynków finansowych w najbliższej przyszłości. Zapraszam serdecznie na film. Przypominam, że film ten nie jest poradą inwestycyjną, a ma na celu przekazanie opinii autora i najważniejszych informacji związanych z głównym tematem. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na rynku. Wykres złota. Jest to tygodniowy wykres. Obecnie mówię to o godzinie jedenastej we wtorek dziewiętnastego marca. Kurs dwa tysiące sto pięćdziesiąt sześć dolarów. No i na wykresie mamy w pełni klasyczne zachowanie, to znaczy końcówka lutego, początek marca, przebicie linii szyi na poziomie dwa tysiące siedemdziesiąt dwa tysiące osiemdziesiąt, potem ostro do góry, no i zaczyna się etap konsolidacji. Zwykle jest tak, że po takim wybiciu następuje delikatne zejście w dół, być może nawet do poziomu dwa tysiące osiemdziesiąt, chociaż po ostatnim zachowaniu złota nie wydaje się, żeby było to możliwe. Może jeszcze troszeczkę y, przez pewien czas będziemy w takim trendzie bocznym, może jeszcze troszeczkę w dół zejdzie złoto, no i znowu uzyska siłę, aby pójść w górę. Oczywiście wszystko zależy od otoczenia makroekonomicznego. Złoto zachowuje się wręcz podręcznikowo. Piękno polega na tym, że trend, który widzimy na złocie, nie ma charakteru krótkoterminowego, lecz jest to trend długoterminowy, więc wzrosty będą rozłożone na dość długi okres czasu. I bardzo dobrze. Czy ostatni skok cen złota ma charakter jednorazowy, czy też mamy do czynienia z początkiem rynku byka na tym aktywie?
Zobaczmy u źródła. Wchodzimy na stronę C M E Group, czyli operatora rynku COMEX, ryn-, rynku kontraktów terminowych i opcji na złoto. I patrzymy na stronę, na której mamy wolumeny obrotu oraz ilość otwartych kontraktów terminowych. I oto co widzimy. Od pierwszego marca, czyli dnia, w którym złoto odpaliło do góry, przebiło poziom dwa tysiące siedemdziesiąt pięć dolarów, rozpoczynając marsz w górę, mamy do czynienia ze zwiększonymi wolumenami obrotów. Tutaj pierwszego marca obroty znacząco skoczyły. Również można zauważyć zwiększoną ilość otwartych kontraktów terminowych. Idziemy dalej i obserwujemy, i największy obrót miał miejsce w dniu ósmego marca. Obrót ponad pięćset pięć tysięcy kontraktów. Zmieniło właściciela. Pójdźmy teraz na wykres złota i zobaczmy, co się działo ósmego marca, kiedy tak skoczyły do góry wolumeny. ósmego marca to jest piątek, ten dzień, który przedstawia nam ta świeca, którą teraz wskazuję. No i okazuje się, że to jest dzień, w którym złoto ustanowiło rekord wszechczasów w dolarach, osiągając poziom w ciągu dnia dwa tysiące dwieście dolarów za uncję. W kolejnych dniach obroty na rynku COMEX nieco spadły, ale nadal utrzymują się na, ale nadal są podwyższone w porównaniu do tego, co było przed pierwszym marca. Cały czas na bardzo wysokim poziomie. Tutaj ta niebieska linia pokazuje nam otwarte kontrakty terminowe. Tak więc ostatni wzrost cen złota odbywał się przy wyższych niż zwykle, a nawet można tutaj powiedzieć znacząco wyższych niż zwykle wolumenach. No to bardzo dobrze świadczy, dlatego że to pokazuje, że mamy do czynienia z bardzo zdrowym, zdrowymi fundamentami tego, tych wzrostów i wspiera to tezę, że wzrosty, które miały miejsce od początku marca, nie są przypadkowe, nie są krótkoterminowym wyskokiem, ale początkiem długoterminowego trendu. A otoczenie makro niezbyt korzystne dla złota. Dolar w ciągu ostatnich dwóch tygodni Mówię o tym tygodniu poprzednim oraz tym, w którym jesteśmy, wzmocnił się. No może nie aż tak jakoś bardzo, ale w sumie jeden procent do góry jest. Popatrzmy teraz na rentowności. Rentowność obligacji dziesięcioletnich amerykańskich blisko cztery i trzy dziesiąte procent. W obecnym tygodniu generalnie bez zmian, natomiast w ubiegłym tygodniu spory wzrost o blisko sześć procent. Obligacje trzydziestoletnie w tym tygodniu bez większych zmian, ale ubiegły tydzień znaczący wzrost powyżej czterech procent. No i krzywa rentowności, czyli relacja rentowności obligacji trzydziestoletnich do dziesięcioletnich. O ile w tym tygodniu troszeczkę sytuacja się poprawiła, to w ubiegłym tygodniu bardzo zdecydowany ruch w dół, czyli to jest zwiększenie się odwrócenia krzywej rentowności, co jest dla złota niekorzystne. Zresztą zarówno wyniki na dolarze, rentownościach obligacji czy krzywej rentowności nie są korzystne dla złota. A mimo to złoto specjalnie się tym nie przejmuje, utrzymuje się na podobnym poziomie, delikatnie zmieniając swoją wartość, ale wyraźnie jest w fazie konsolidacji. Natomiast na pewno, aby uzyskało na nowo siłę do odbicia w górę, sytuacja makroekonomiczna tych czynników, o których wspomniałem, no musi się zmienić. Być może takim katalizatorem będzie dzisiejsze posiedzenie Fedu i informacje, które stamtąd będą docierały i zostaną przekazane podczas konferencji prasowej Jerome Powella. A co się dzieje na indeksach giełdowych? Indeks Nasdaq w ubiegłym tygodniu wybił się z tego trendu wzrostowego i to wybił się w dół. Jak na razie nie ma dramatu, bo delikatnie odreagował do góry, no ale w tym momencie jest już poniżej tego trendu. No zobaczymy, co będzie dalej. Tu również pamiętajmy, że mamy do czynienia z formacjami, które kształtowały się przez bardzo długi okres, więc również odreagowania mogą trwać dosyć długo. Indeks S and P pięćset tutaj wygląda na to, że jest na granicy tego trendu wzrostowego. No i indeks Dow Jones, podobnie jak Nasdaq, przebił trend wzrostowy w dół, na razie zatrzymując się na poziomach, które mogliśmy obserwować przez wcześniejsze tygodnie. Nic takiego więc się nie dzieje, ale paliwo do wzrostów wygląda na wyczerpane.
A tymczasem obserwujemy, co się dzieje na rynku kapitałowym pod kątem potencjalnych przepływów pieniężnych pomiędzy poszczególnymi klasami aktywów. W gospodarce amerykańskiej sytuacja się nie zmienia. Występują wyraźne oznaki spowolnienia, ale inflacja trzyma się na poziomie trzech procent i wykazuje raczej tendencję do wzrostu niż do spadku. To powoduje, że rentowności rynkowe obligacji nie spadają, a nawet idą w górę. Morgan Stanley w artykule z dnia osiemnastego marca, który pojawia się na stronie investing kropka com, ostrzega, że obecne poziomy rentowności mogą wywierać presję na akcje. Mówimy to oczywiście o negatywnej presji i jak czytamy w artykule, pomimo tego, że obecne poziomy wydają się nie przeszkadzać w wysokich cenach, to wcześniej czy później mogą stać się coraz bardziej uciążliwe i jeżeli nie będą spadać, to będą wpływać na obniżenie się cen akcji. A tymczasem szefowa firmy A M D, myślę, że bardzo dobrze znana firma również w Polsce, przypomnę, producent procesorów, kart graficznych, komponentów komputerowych, bezpośredni rywal Intela. Szefowa tej firmy sprzedaje akcje o wartości ponad dwudziestu czterech milionów dolarów. Jak widzimy w artykule, sprzedaje akcje na poziomie cenowym blisko dwieście dolarów za akcję. Akcje firmy A M D w ciągu ostatnich nie wiem, dosłownie paru miesięcy, może dwóch, trzech miesięcy wzrosły z około stu dolarów do blisko dwustu. No i szefowa, jak widać, wykorzystuje okazję, sprzedaje te akcje. Z kolei Silver Lake, firma inwestycyjna w sektorze technologicznym, sprzedaje duży pakiet akcji firmy Dell za ponad dziewięć i sześć miliona dolarów. Pytanie, czy to ma jakieś duże znaczenie, czy możemy oczekiwać, że ceny akcji, zwłaszcza tych technologicznych, zaraz pójdą ostro w dół? No niekoniecznie. Natomiast dla mnie to jest o tyle istotna informacja, nie tylko ta, ale i wcześniejsze, bo pokazują one, jak pozycjonują się tak zwane grube ryby. Nie słychać za bardzo informacji, ja przynajmniej takich nie znalazłem, żeby znane i wpływowe osoby w tej chwili nabywały akcje firm technologicznych. Natomiast sprzedają, pozycjonują się spokojnie, powoli.
Po kolei, nie spiesząc się jakoś za bardzo, ale przygotowywują się do potencjalnych spadków i sami stwierdzają, że poziomy, które są obecnie, są dobre do sprzedaży akcji. Dlaczego w filmach na kanale I N V net główny bohater to złoto? Dlaczego też zwracam uwagę na sytuację na rynku akcji, zwłaszcza spółek technologicznych? Dlatego, że uważam, że obecne warunki makro są wspaniałe dla złota. Potencjał wzrostu jest olbrzymi. Nie jest to porada inwestycyjna, natomiast chcę zwrócić Waszą uwagę na rzeczy, których nie spotkacie nigdzie indziej. Tak myślę i to Wam przedstawiam nie na zasadzie intuicji, że tak mi się wydaje, tylko wskazuję podstawy, z jakich wyciągam te wnioski. Wracając do głównego tematu. Jeżeli sytuacja będzie taka, że Fed, najważniejszy bank centralny, a za nim inne banki centralne, obniżą stopy, uruchomią dodruk, rozluźnią politykę pieniężną, to złoto ruszy do góry. Zgodnie z tymi czynnikami, jakie przedstawiam na slajdzie, czyli rentowności rynkowe pójdą w dół, krzywa rentowności się unormuje, zwiększy się ilość pieniądza na rynku. Generalnie wszystkie aktywa pójdą do góry, a złoto przede wszystkim. No ale co, jeśli Fed nie obniży stóp, będzie prowadził restrykcyjną politykę, bojąc się wzrostu inflacji? Jak wtedy zachowają się poszczególne aktywa, czy cena złota nie zanurkuje? Myślę, że nie, bo wysokie stopy procentowe będą ciążyły przede wszystkim gospodarce i firmom, głównie technologicznym, i nastąpi to, co na tym diagramie, czyli kapitał będzie odpływał z rynku akcji przede wszystkim do metali szlachetnych i pewnie także do obligacji, kryptowalut i surowców. Wspaniałość sytuacji złota polega na tym, że niezależnie od tego, jak sytuacja makro się rozwinie, wygląda na to, że każdy wariant będzie dla złota korzystny. A pamiętajmy, że te czynniki, które przedstawiłem, to są czynniki makroekonomiczne. A mamy jeszcze w zanadrzu dodatkowy czynnik, który może się uruchomić w każdej chwili, czyli jakiś kryzys, czy to finansowy, bankowy, czy polityczny, który mógłby wybić cenę złota znacząco i nagle do góry. Niektórzy ten czynnik kryzysowy podkreślają jako główny wpływający na wzrost cen złota i dziwią się, że w sumie nic takiego się nie wydarzyło, a złoto poszło do góry. Nic się nie musi wydarzyć. Czynnik ten nie jest konieczny do tego, aby złoto szło do góry, ale jeśli pojawiłby się, no to jak to się mówi, złoto pozamiata. Ten klip jest kolejnym, w którym podkreślam, jak wygląda sytuacja na rynku i jakie świetne perspektywy ma złoto. Ale wiem, że złoto nie jest obecnie popularne. Cały czas dominują kryptowaluty i akcje najlepiej technologiczne powiązane z A I. Jak wskazują dealerzy złota, wiele osób indywidualnych wykorzystuje ostatni wzrost cen do jego sprzedaży.
No cóż, pozytyw tego jest taki, że można obecnie kupić wiele popularnych monet z różnych roczników po niskich cenach. Banki centralne i duże instytucje nie mają tych dylematów i skupują złoto w olbrzymich ilościach. Warunki takie jak obecne to są idealne warunki do rozpoczęcia trendu wzrostowego. I co ciekawe, ruch ten może być bardzo spokojny, bez większych korekt, bo skoro nie ma praktycznie tak zwanej ulicy, to tak zwane grube ryby nie mają interesu, aby rozhuśtywać rynek, no bo kogo będą zrzucać? Przecież nie samych siebie. Dobre i trafne inwestycje sprowadzają się do przewidzenia przyszłości, a przede wszystkim tego, co kształtuje ceny poszczególnych aktywów. A tu największe znaczenie mają banki centralne, a przede wszystkim amerykański Fed, jako najważniejszy bank centralny na świecie kierujący dominującą światową walutą, czyli dolarem. Między innymi dziś posiedzenie Komitetu Otwartego Rynku Fed, oświadczenie i konferencja szefa Fed Jerome Powella. Oczywiście znaczenie ma tu długoterminowa polityka Fed, a nie pojedyncze posiedzenie, ale możemy tu uzyskać sporo wskazówek, jaka ta polityka w dłuższej perspektywie będzie. Po dynamicznym podniesieniu stóp procentowych od zera przecinek dwadzieścia pięć setnych do pięciu i pół procent w przeciągu niecałego półtora roku oraz zaostrzeniu polityki pieniężnej poprzez niewielką, jak widać na wykresie, sprzedaż aktywów, czyli zmniejszenie bilansu w okresie od drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do chwili obecnej. I zastanawiamy się, co będzie dalej. Gospodarka amerykańska, między innymi na skutek podniesienia stóp procentowych, nieco przygasła ostatnio. Te dane pokazują, że następuje może nie jakieś duże, ale jednak spowolnienie. To inflacja nadal jest wysoka, powyżej trzech procent, dużo wyższa od celu inflacyjnego dwuprocentowego. Fed tak naprawdę stoi obecnie między młotem a kowadłem i zakres ruchów ma mocno ograniczony. Wynika to ze stanu systemu finansowego, który ze względu na gigantyczny poziom zadłużenia jest niestabilny. Teoretycznie Fed powinien nadal prowadzić restrykcyjną politykę pieniężną, utrzymywać stopy na wysokim poziomie, przeciwdziałając inflacji, zapewniając stabilność cen. Ale pomimo wyraźnych zapewnień, że tak będzie robił, w praktyce taka polityka na dłuższą metę jest nie do utrzymania. A wynika to z gigantycznego zadłużenia przede wszystkim sektora publicznego. Pamiętajmy, że cały system finansowy jest oparty na długu. Dla chętnych zgłębić temat polecam film w którym pytanie przewodnie to, czy powinienem w ogóle inwestować. Link w górnym rogu. Państwa stają przed koniecznością rolowania gigantycznego zadłużenia na podwyższonych stopach procentowych plus pokrycia nowych potrzeb pożyczkowych. Co ciekawe, w takich warunkach w ogóle nie słychać o potrzebie cięć wydatków, wprowadzenia oszczędności, redukcji świadczeń socjalnych i tak dalej. Jeszcze przy poprzednim kryzysie roku dwa tysiące ósmego, aby uzyskać pomoc finansową, poszczególne państwa musiały wykazać się, że redukują wydatki, na przykład Grecja, ale także Włochy, Hiszpania. Istniały progi zadłużenia, które nie powinny być przekraczane, bo to niebezpieczne dla wypłacalności tych państw. Dziś poziomy zadłużenia z tamtych lat wydają się bardzo niskie. Dziś poziom zadłużenia powyżej stu procent rocznego P K B to już nie problem, normalność. No i nie trzeba oszczędzać. No dziwne. To taka dygresja sytuacyjna. A dzisiaj na przykład U S A w ciągu najbliższego roku chce pozyskać z rynku obligacji dziewięć bilionów dolarów. Pytanie, skąd wziąć na to pieniądze? Kto obejmie tą zwiększoną ilość emitowanych obligacji? Najprostsze rozwiązanie to byłby kolejny dodruk. Ale czy Fed może sobie na ten dodruk obecnie pozwolić? Spowodowałoby to inflację, która wyrwałaby się spod kontroli. Byłoby to pójście drogą Wenezueli, Turcji czy Argentyny, ale tym razem na światową skalę. Doszłoby do utraty wiarygodności walut, którymi obecnie się posługujemy, czyli tak zwanych fiatów, a zapewne ostatecznie do kryzysu i implozji całego systemu. No czy także skończyłoby to się resetem. Chyba jeszcze decydenci na takie coś nie są gotowi. A może wyjściem z obecnej sytuacji jest to, co pokazuję na diagramie. Kapitał z obligacji byłby poprzez odpowiednią politykę pieniężną kierowany na rynek długu. Inwestorzy, widząc, że stopy zwrotu z akcji przy słabnącej gospodarce nie rokują zbyt dobrze, przenosiliby się na rynek długu, który byłby atrakcyjniejszy. Stopy stopniowo, powoli byłyby obniżane, ale w taki sposób, aby nie pobudzić gospodarki lub rynku akcji. W przypadku, gdyby coś niespodziewanego się wydarzyło, to poprzez odpowiednie komunikaty albo wspierałoby rynek, albo by go osłabiało. To, co istotne, to przypilnowanie, aby kapitał nie przenosił się na przykład na rynki wschodzące, zwłaszcza do Chin, tylko spokojnie przepływał, zasilając rynek rodzimego długu. I oczywiście bez żadnych krachów, nagłych ruchów i ten mechanizm mógłby trwać spokojnie dosyć długo, Może dwa trzy lata, może dłużej. Nie wiem, co wy sądzicie o takiej koncepcji, czy jest to możliwe do wykonania, czy wygląda to prawdopodobnie. No w mojej ocenie wygląda to zupełnie dobrze. Może Fed właśnie idzie w tym kierunku. Na jaki wniosek inwestycyjny z tego? Metale szlachetne, złoto, no byłyby beneficjentami takiej polityki, gdyż kapitał z rynku akcji przenosiłby się do aktywów tak zwanych bezpiecznych, byłby tak zwany kierunek risk off, a to oznacza, że częściowo trafiałby także na rynek metali szlachetnych, zwłaszcza do złota. Mogłyby tutaj również korzystać kryptowaluty, może także częściowo surowce. Na pewno strać, stratny byłby tu rynek akcji, no i rynki wschodzące nie mogłyby liczyć na dopływ świeżego kapitału na szeroką skalę. Osobiście tak widzę efektywne inwestycje. Przewidzieć mechanizm, następnie odpowiednio spozycjonować się do tego, w międzyczasie kontrolować, czy ten mechanizm rzeczywiście się realizuje, a jak się odpowiednio wcześnie i właściwie ustawimy, to będziemy mieli później z tego profity. Jeśli film Ci się podobał, proszę tradycyjnie o łapkę w górę, a nowych widzów proszę o zasubskrybowanie kanału, wtedy żaden nowy film Was nie ominie. Przypominam, że treści zawarte w filmie nie są poradą inwestycyjną, natomiast mają na celu zwrócenie uwagi na to, czego myślę nie znajdziesz gdzie indziej. Porównaj więc informacje z tego kanału do informacji z innych źródeł i po zrobieniu własnych analiz podejmij lub nie decyzję inwestycyjną. Jeśli masz swoje przemyślenia lub pytania, proszę napisz w komentarzu. Pytania i sugestie można również kierować drogą mailową, adres e-mail w opisie. Pamiętaj, że każda sugestia, przemyślenie jest ważne, bo pozwoli zwrócić uwagę na coś, czego być może wcześniej ja lub widzowie nie zauważyli. Pod ostatnim filmem, który opublikowałem, pojawiło się sporo ciekawych pytań. Wkrótce przygotuję klip, w którym zbiorę te pytania i odpowiem na nie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia wkrótce.